3 dni, 2 dni z hakiem powiedzmy, ciężkiej pracy. Przede wszystkim piątek, sobota, ciężkiej pracy dla was, no bo 3 sesje przygotować w tak krótkim czasie, szczególnie, że jedną musieliście przygotować w zasadzie na szybko. Jak to oceniacie?
No, jest to na pewno męczące, to muszę przyznać. Dużo, dużo pracy kosztowało, ale z drugiej strony są to bardzo pozytywne emocje, dające niesamowite odczucie. Przede wszystkim spełnienia w momencie, kiedy to się udaje sesja. Ponieważ bardzo często jest tak, że mistrzowie wkładają dużo pracy, a na koniec jednak coś się nie udaje. Tym razem, nie wiem, może emocje, może cała sytuacja spowodowała, że jakoś się udało. Dlatego używam słowa jakoś, bo przyznam się szczerze, że zastanawiam się w ogóle, czy ja dostanę się do półfinału, ponieważ przyjechałem tutaj się po prostu dobrze bawić. Chciałem poprowadzić pierwszą fajną sesję jakąś. Pierwsza była przygotowana, ponieważ pierwsze sesje mieliśmy już gotowe, każdy zapewne. Przypuszczam również, że rozegrane. I tak właśnie było w przypadku pierwszej sesji, którą poprowadziłem. Była to sesja na bazie baśni. Właśnie baśniowa była, ponieważ wszystkie trzy przygody, które prowadziłem, były przygodami warhammerowymi. Jakoś tak za ciosem poszedłem, żeby wszystko było takie samo. I każda z nich miała element baśniowy i na koniec starałem się zawrzeć jakiś morał, żeby się pojawił w tych historiach, bo przecież baśnie muszą mieć swój morał i zakończenie. Myślę, że powracając do pytania, żeby odpowiedzieć, to jest to ciężka praca, ale jeżeli jest jakiś mistrz gry, który się waha, czy przyjechać, czy nie przyjechać, niech to zrobi. Ja tak zrobiłem, nie żałuję tego. Granie do poduchy tym razem jak gdyby nie było tym, czego chciałem. Teraz chciałem po prostu spotkać się z nowymi ludźmi, spróbować czegoś, bo wcześniej nie jeździłem na konwenty, nie prowadziłem na konwentach. To były moje pierwsze 3 sesje konwentowe. No, nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć, ciągle jestem w szoku.
Ciężka praca?
Bardzo ciężka, dużo stresu, ale warto choćby z tego względu, że stres znika w momencie, kiedy widać zadowolenie na twarzach graczy i warto też zrobić to też dla nich, bo widać, że dobrze się bawili i ja sam też bardzo dobrze się bawiłem po prostu prowadząc.
Mhm.
Czy sędziowie w jakiś sposób, to znaczy obecność sędziów to zawsze jakiś stres, tak? Bo ktoś stoi nad wami i was ocenia i jak wy sobie z tym radziliście?
Mi to jakiegoś dużego stresu nie sprawiało. Starałem się ich ignorować, bo gracze często patrzą na oczy i wodzili wzrokiem, jeżeli spoglądałem na któregoś z sędziów. I nie, jakoś nie przeszkadzali mi bardzo, kiedy grali już w półfinale i w finale. Także byłem bardzo zadowolony z tego, jak to robią.
To samo pytanie.
Rozumiem. Przyznam się szczerze, że pierwszą sesję, jaką prowadziłem, jak już wspomniałem, była to pierwsza moja sesja konwentowa. No, nogi miałem z galarety, trzęsłem się, denerwowałem. Moich kumpli, z którymi tutaj właśnie przyjechałem, dopytywałem się co chwila, a może tak zrobić, a może tak, a może jak? Jak znaleźć odpowiedź na ten cały stres, na to wszystko? Przecież jak sędziowie będą przychodzili, to może nie wypalić. Co ja zrobię, co ja zrobię? I kiedy rozpocząłem przygodę, kiedy zobaczyłem, że gracze w nią wchodzą po prostu od razu, wszystko było bez znaczenia. Byli tylko i wyłącznie gracze, ja. Najśmieszniejsze jest to, że na początku chciałem bardzo dostać salę, gdzie mógłbym wykorzystać muzykę, podpiąć laptopa, włączyć, stworzyć klimat. Na pierwszej sesji wylądowałem na korytarzu tuż przy schodach, co chwila ludzie przechodzili, choć oni byli bez znaczenia. Tylko słyszałem szuranie, szuranie nogami, ale ci ludzie nie istnieli. Graliśmy, to się liczyło. I myślę, że stworzenie klimatu, właściwie który miał tam miejsce, bo musiał być, ja to czułem, gracze również, nie powstałby bez udziału moich graczy, z którymi gram stale, którzy mnie bardzo wiele nauczyli. Mówię tutaj o Wiktorze Wekcie, mówię tutaj o Piotrku Pelnorze, mówię również o Jędrku, z którym stale gramy. Chcę ich tutaj wymienić, bo bez nich naprawdę nie zaistniałoby to wszystko. Tak naprawdę oni mi stworzyli pewien tok rozumowania, myślenia, w jaki sposób tworzyć tę sesję, ponieważ wcześniej miałem inną drużynę, zupełnie inny styl grania. Teraz to się zmieniło. Okazuje się, że baśniowość, historie tego typu, które udało mi się poprowadzić, spodobały się nie tylko zamkniętemu gronu, ale również i większej liczbie osób.
Jak wam się pracowało z graczami? To znaczy wspominasz ty tutaj już o swoich graczach, ale później z tego co rozumiem ci gracze już inni byli. I jak to jest pracować właśnie z zupełnie po prostu osobami, których tak naprawdę do końca nie znasz i są nowi gracze, trzeba wprowadzić ich jak najszybciej w grę.
Kiedy powiedziałeś nowi gracze, to na pierwszej sesji, którą prowadziłem, trafiłem na jednego gracza, który nigdy wcześniej nie grał w gry RPG oraz gracza, który ostatni raz grał 7 lat temu. Miałem oczywiście w drużynie również swojego przyjaciela, wcześniej wymienionego Piotrka Pelnora. I tak straszliwie się obawiałem, co z tego wyniknie. Musiałem na początku przedstawić im wszystko, wprowadzić ich. Ludzie popłynęli. To było niesamowite. W sumie bez tych osób również ich, bez ich udziału, te sesje by tak nie wyglądały. W drugiej turze również drużyna, która była stworzona, po prostu gracze byli niewiarygodni. A na ostatnim etapie samym gracze natomiast odgrywali zupełnie coś innego, dlatego że wcześniejsze moje dwie przygody były w konwencji właśnie przygodowej, baśniowej, było sporo akcji, natomiast ostatnia była bardziej rozprawą moralną, gdzie gracze musieli się zastanawiać nad tym, kim są, jaka jest ich rola w społeczeństwie, co powinni zrobić. I w jakiś sposób taki ezoteryczny klimat udało się osiągnąć, ale nie tylko z udziałem oczywiście mnie, ale tych graczy. Były oczywiście obawy za każdym razem, czy ci gracze podchwycą ten klimat, czy nie podchwycą, czy to się uda. Nie, okazuje się, że bardzo dużo osób nawet nie ma świadomości, jak potrafią być dobrymi graczami. Odnoszę się tutaj do pierwszego przykładu, którzy ludzie wcześniej praktycznie nie grali. I zachęcam, jeżeli ktoś ma też obawy, to spróbować tego, ponieważ rozwija to naszą wyobraźnię straszliwie, a daje no, niezapomniane uczucia pozytywne związane właśnie z historią, którą wspólnie tworzymy, bo to nie tylko jest mistrz gry.
Jak ty oceniasz swoich graczy? Jak oceniasz współpracę z nimi?
Zawsze na początku tej sesji, kiedy nie wiem, kto będzie u mnie grał, bo dobrałem sobie gracza dopiero w finale. Gdzieś tam po drodze jeszcze była osoba, która chciała u mnie zagrać, z którą nigdy wcześniej nie grałem, ale dopiero stałego gracza miałem w finale. I na wszystkich etapach bardzo pozytywnie się zaskakiwałem. Gracze radzili sobie świetnie i jeżeli przygoda była jakaś wcześniej rozegrana, choćby ta eliminacyjna, to idzie zupełnie inaczej niż wcześniej i bardzo mi się to podoba, bo mieli super pomysły i wychodziło to w sposób, było to całkowicie nieprzewidywalne dla mnie, ale wychodziło świetnie i bardzo byłem zadowolony z tego też, jak sobie radzą, jak odgrywają, jak budują swoje postacie na bieżąco, bo mieli raczej niejasne wskazówki do tego, kim są, bo nie bardzo jest na to czas wszystko.
Jesteśmy w zasadzie na świeżo po ogłoszeniu wyników i emocje były i było w zasadzie wspaniale, jakby nie patrzeć. I jak wy to przeżyliście? To znaczy, no już wiemy, kto wygrał. No i właśnie taka na gorąco po prostu ocena tego wyniku.
No, jest to bardzo, przynajmniej dla mnie, zaskakujące i uczucia, jakie mną targały, no, euforia, radość, trochę zagubienia w tym wszystkim, brak zrozumienia, ale właściwie jak to? Ja tutaj przyjechałem tylko i wyłącznie rozegrać w dobrym klimacie sympatyczne sesje. Samo dostanie się do półfinału, już zacząłem się zastanawiać, jeju, jak to? Ja w półfinale? Co ja zrobię? Nie mam za bardzo pomysłu, trzeba coś wykombinować i tak dalej. A już sam finał, to przyznam się szczerze, że poczułem na barkach olbrzymi ciężar, dlatego że przede wszystkim było to również zaufanie ze strony sędziów, którzy widzieli mnie, obserwowali. Zapewne też się zastanawiali, kogo przepuścić. Nie wiem, czy to było tak, że uznali bezapelacyjnie, że to ja. Nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że się zastanawiali na pewno. I świadomość tego, że dali taką szansę, no to musiałem jakoś to podźwignąć. No, byłoby to niepoważne również, wydaje mi się, wobec nich, jakbym zawiódł na tej ostatniej przygodzie i stworzył coś banalnego. Czy się udało? Gracze byli zadowoleni. Udało się zdobyć puchar. To chyba tak.
Tobie się nie udało zdobyć pucharu, ale jednak dojście do finału to jest tak naprawdę gigantyczne osiągnięcie. I jak ty to oceniasz? Jak wrażenia w ogóle?
Ja sądzę, że mimo wszystko mi się udało, bo finał jest dla mnie dużym zaskoczeniem. Nie przyjeżdżałem tutaj z myślą o tym, żeby wygrać, tylko że startowałem drugi raz w PMM-ie, w tym roku chciałem wejść do półfinału i to już mnie zadowalało. I jestem bardzo z siebie zadowolony i na pewno będę próbował kiedyś i myślę, że się jeszcze spotkamy kiedyś, mam nadzieję, w finale.
Na pewno. Na pewno, na pewno musimy to zrobić. <laughs>
Słuchajcie, weszliście do finału. Ty, jak rozumiem, jesteś debiutantem w zasadzie tutaj, bo pierwszy twój konkurs, pierwsze konwentowe sesje. Zrobimy krótko, bo już nam się czas powoli kończy. Ale przede wszystkim teraz będziecie stawiani w zasadzie za wzór, tak? Osób, które w jakiś sposób, no jakby nie patrzeć, należy naśladować, bo potrafią naprawdę dobrze prowadzić sesje. Pewnie jakieś fragmenty nawet my wypuścimy z waszych sesji. No i tak naprawdę, czy czujecie ten ciężar odpowiedzialności teraz na was spoczywający?
No, ja przyznam się szczerze, że jeszcze tego absolutnie nie czuję. <laughs> To znaczy jestem ciągle w szoku i aż nie wyobrażam sobie, że miałbym być dla kogoś jakimś autorytetem, jeżeli chodzi o gry RPG. Oczywiście no, RPG-ami zajmuję się od bardzo dawna. Miałem 10 lat, kiedy zobaczyłem pierwszy raz podręcznik do Advanced Dungeons & Dragons. Mój wuj zresztą przywiózł ze Stanów. Mój wuj jako olbrzymi fascynat fantastyki, skądinąd jeszcze był tłumaczem również książek fantastycznych na polskim rynku, wciągnął mnie w to wszystko, dał olbrzymią szansę, za co mu jestem bardzo, bardzo wdzięczny. No i tak to się rozwijało przez lata. No i koniec końców jestem na tym etapie. Myślę, że na chwilę obecną dla mnie to niewyobrażalne byłoby osiągnąć coś więcej, czyli zostać dla kogoś mentorem, bo to jest no jakieś niepojęte w tym wszystkim. Zdarza się, że ze znajomymi jak rozmawiamy, to uwagi sobie ślemy i tak dalej, ale nie, ja jestem po prostu mistrzem gry od czasu do czasu z przyjaciółmi, również i nie tylko dla przyjaciół, ale dla jakichś osób spoza kręgu, zawsze otwarty, chętny, więc jeżeli ktoś do mnie napisze i będzie chciał zagrać, zapraszam go serdecznie. Jeżeli mu się spodoba, będzie chciał przyjść drugi raz, to również zawsze drzwi są otwarte.
To, żeby był dla kogoś jakimś autorytetem, wydaje mi się trochę niepojęte, ale myślę, że jeżeli ktoś, nie wiem, zobaczy te wycinki sesji albo grał i dzięki temu coś weźmie, co mu się spodobało i jego sesje będą lepsze, to myślę, że kawał dobrej roboty odwaliłem mimo wszystko.
Dobra, ostatnie pytanie. Bycie stawianym tak wysoko i właśnie podejrzewam, że teraz niektórzy będą właśnie, nie wiem, pytać was o rady i tak dalej, ale mimo wszystko dla was to też jest nauka zawsze, bo nawet sędziowie nam już też zwrócili uwagę, że i oni się uczą i dają wam feedback zresztą, który dopiero dostaniecie, ale też się sami na pewno nie jednego nauczyliście od nich, na pierwszym i drugim etapie, bo z finału dopiero właśnie dostaniecie feedback. Przydają się te rady? Może zacznijmy tutaj teraz.
Tak, rady się zdecydowanie przydają. Często są to subiektywne opinie sędziów, w których sami mamy zdecydować, czy się zastosujemy, czy nie. I wyłapują takie błędy, które mnie na przykład byłoby bardzo ciężko i starałem się wykorzystywać je od razu na następnej sesji finałowej i myślę, że na pewno zmienią coś w moim graniu.
Uwagi były bardzo cenne, bardzo trafne. Przyznam się, że na swój sposób zaskakujące, bo pewne elementy, które ja uważałem, że są słuszne, powinny się znaleźć, to okazuje się, że były niekonieczne. Powiem tak, na drugim etapie chciałem użyć muzyki, właśnie wprowadzić w klimat graczy, bo wcześniej nie mogłem, a zawsze tego używam.
I tak zauważyłem, że właściwie z tego, co usłyszałem, to dla niektórych jest to absolutnie niepotrzebne, więc zawsze trzeba szukać jakiejś przypuszczam, swojej drogi, swojego stylu prowadzenia. Niekoniecznie kopiować innych. Choć myślę, że ja tak naprawdę zawsze stałem z boku, obserwowałem, co dzieje się w społeczeństwie, właśnie w RPG-ów, ale zawsze będąc tylko i wyłącznie gdzieś tam z tyłu. Przyglądałem się, czytałem opinie różnych osób i bez tego to właściwie myślę, że byłoby ciężko. A na samym tutaj już Pucharze Mistrza Mistrzów tak doświadczeni mistrzowie, którzy oceniali nas również i ich uwagi, myślę, że głęboko zapadną mi w pamięć i będę się ich stosował do tych uwag, ponieważ przyniosło to efekt.